W miniony weekend Mszana Dolna gościła ponad trzystu pięćdziesięciu notariuszy z osiemnastu izb notarialnych z Polski i z Europy, bowiem po raz trzynasty stolica Zagórzan była olimpijską areną zmagań. Olimpiadę otwarł Krzysztof Maj, prezes Rady Izby Notarialnej w Krakowie, gospodarz olimpijskiej rywalizacji.
Trzynastą Olimpiadę Notarialną uważam za otwartą.
Skoro olimpiada, to nie mogło zabraknąć honorowej defilady i oczywiście olimpijskiego znicza.
I zapłonął, proszę Państwa, po raz trzynasty.
Także gołębi te zatoczyły koło nad stadionem Mszańskiego Turbacza jako znak pokoju i rozpoczętej rywalizacji. I przystąpili do niej na basenie, bieżni murawie, hali korcie tenisowym, stole ping-pongowym i brydżu. W sumie rozegrano czterdzieści dziewięć dyscyplin wyczynowych, a puchary przyznano w pięćdziesięciu sześciu kategoriach. Piątek był pierwszym dniem zmagań notariuszy. Oczy sympatyków i kibiców przede wszystkim zwrócone były na limanowską pływalnię. Tam rozegrano dziewięć finałów. Największe emocje wzbudziła oczywiście sztafeta. Wygrał Gdańsk przed Szczecinem i Ukrainą.
Впечатления очень-очень хорошие. Все спланировано, все так продумано, позитивное настроение в течение пребывания у вас. Все очень нравится.
I'm for the first time and our team also. And uh, for the moment it's very good, very nice.
W grach zespołowych na pierwszy ogień poszła siatkówka. Bezkonkurencyjni byli notariusze z Warszawy, którzy w finale pokonali ekipę z Katowic. Ważny dla pani drużyny jest wynik sportowy, czy ta taka trochę zabawa?
Znaczy, myślę, że zabawa przede wszystkim, natomiast no nie ukrywamy, że w związku z tym, że olimpiada jest międzynarodowa i ten tytuł mistrzowski raz do nas wraca, raz od nas odchodzi na korzyść Rosji, no bardzo się cieszymy, że w tym roku zdobyliśmy tytuł mistrzowski.
Turniej basketu zdominowali notariusze z Ukrainy, którzy również triumfowali w finale turnieju piłki nożnej. Ten odbywał się na zakończenie turnieju i już przy padającym deszczu. Notariusze z Ukrainy triumfowali również w mniej olimpijskiej, ale za to bardzo emocjonującej dyscyplinie, którą było przeciąganie liny. W finale pokonali Słowaków. Przeciąganie liny to nie jedyna mniej olimpijska dyscyplina. Notariusze rzucali do kosza, podnosili ciężarki, pokonywali również tur przeszkód.
Nie mogło oczywiście zabraknąć artystycznej dyscypliny, bo jak się okazuje, notariusze to nie tylko poważni i sumienni ludzie, potrafią się również świetnie bawić.
Руководитель нашей программы, нашей делегации.
Władimir Olegowicz wymyślił, jaką piosenkę śpiewamy, jak poruszamy się. W większości to jest jego zasługa. Natomiast no tutaj też no, nasza zasługa w tym, że tak pięknie zatańczyłyśmy.
Podczas dwóch dni pracy przy Olimpiadzie Notarialnej nasza redakcja skorzystała z pomocy tłumaczów Elżbiety Stożek i Haliny Majkowskiej, dzięki czemu mogliśmy swobodnie rozmawiać ze wszystkimi uczestnikami olimpiady. Emocje były nie tylko na parkiecie. Bardzo dobrych wyników nie brakowało na bieżni. Świetne rezultaty padały w biegach sztafet i sprincie zarówno wśród kobiet, jak i mężczyzn.
Jakie wspomnienia wywiezie Pani z Mszany Dolnej?
No rewelacyjne, ponieważ w tym roku nasza izba zdobyła mnóstwo medali. Zdobyliśmy również medale w pływaniu, liczne medale w pływaniu, dzisiaj jeszcze w koszykówce, w biegach, również tutaj w sztafecie cztery razy czterysta, także no i przede wszystkim fajne imprezy wieczorne, to na pewno pozostawia rewelacyjne, miłe wspomnienia.
My name is Pál Molnár from Hungary, from Budapest. I run
Pochodzę z Węgier, z Budapesztu i bieganie jest moim hobby, nie jakimś zawodem.
Not at all.
Dzięki tej olimpiadzie bardzo jednoczy się cała drużyna i jeżeli tylko mamy szansę na jakąś sportową rywalizację, to oczywiście robimy wszystko, co w naszej mocy, zdobyć jakiś medal, ale jest to połączenie głównie i zabawy, i sportowej rywalizacji.
W prestiżowej konkurencji rzutów karnych wygrał Adam Sadowski, prezes Katowickiej Izby Notarialnej.
Jak wasza izba wypada na tle innych drużyn w tej notariadzie?
Myślę, że wypada bardzo dobrze. Mamy szósty złoty medal, także będziemy jedną z najlepszych izb.
Wszyscy uczestnicy mogli jednak pozazdrościć notariuszom z Białegostoku, byli bowiem oni najbardziej zdyscyplinowani i najgoręcej dopingowali.
Myślę, że chcieliśmy tutaj zaakcentować naszą obecność poprzez wspieranie innych. Chcieliśmy, żeby każdy z nas uczestniczył przynajmniej poprzez wspieranie innych drużyn i naszej drużyny.
Trzynasta Olimpiada przejdzie do historii nie tylko ze względu na udaną pogodę, która była słoneczna i towarzyszyła notariuszom prawie do końca olimpijskich zmagań, ale i ze względu na wysoki poziom organizacyjny. Po roku przerwy udało się zmagania olimpijskie odtworzyć i nadać im również wysoki poziom sportowy. Ten nie byłby możliwy, gdyby oczywiście nie przygotowanie zawodników, jak i zaangażowanie kilkudziesięciu osób, które tworzyły sztab i biuro zawodów.
Nie jeden zawodnik uprawiający sport wyczynowo w takim wieku, zdobywając takie wyniki, to jest, to jest coś pięknego.
Ilu sędziów obsługuje te zawody?
Łącznie sędziów blisko czterdzieści osób.
W tym kilkanaście kobiet. Zmagania również były w grach zespołowych, w piłce nożnej, w siatkówce. W związku z tym potrzebna to jest naprawdę duży sztab. Ściągamy tutaj ludzi z całego powiatu, kilka osób nawet spoza powiatu, które pomaga nam w organizacji tych zawodów.
Czym biuro zajmuje się podczas samych zawodów?
Przede wszystkim koordynowaniem przebiegu cało, wszystkich zawodów sportowych.
Opiekujemy się przede wszystkim uczestnikami, udzielamy im konkretnych informacji, gdzie mają się udać, w jakim celu, czym, jakim środkiem transportu. Oczywiście kwaterujemy tych uczestników w różnych ośrodkach. W zasadzie na tym się opiera nasza praca, opieką nad uczestnikami, pomocą.
Jak notariusze z Krakowa czują się jako organizatorzy, jako gospodarze?
No, czujemy się zawsze bardzo odpowiedzialnie. Z jednej strony to jest odpowiedzialność, żeby ugościć wszystkich, przygotować wszystko na ostatni guzik. Oczywiście główną rolę tutaj odgrywa nasz kolega Czesław Szynalik, a poza tym jest nam bardzo miło, kiedy i koledzy z kraju, i zagranicy tutaj na tą piękną ziemię przybywają.
Klasyfikację medalową trzynastej Olimpiady Notarialnej zdominowali notariusze z Ukrainy, zdobywając łącznie dwadzieścia trzy medale, w tym aż piętnaście złotych. Na podium uplasowali się jeszcze notariusze z Katowic z dorobkiem pięciu złotych i trzech srebrnych medali, a trzecią lokatę zajęli rejenci ze Szczecina, którzy zdobyli łącznie czternaście medali, w tym cztery złote, osiem srebrnych i dwa brązowe. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.